Witam serdecznie z mojej kwatery w Gandii. Chciałem skorzystać z tej okazji, życzyć wszystkim spokojnych, błogosławionych świąt wielkanocnych. Zwłaszcza, że są nietypowe. Niektórych nas zamknięto w domach, co nie oznacza, że nie możemy być wspólnie z rodziną. Szczególnie pozdrawiam tych, którzy pozostali samotni i chciałem podziękować wszystkim, którzy oglądają moje filmy. Nigdy tego nie robiłem, a jednak jesteście współtwórcami mojego kanału i chciałem Wam tutaj wyznać, że po prostu bardzo Was lubię, wszystkich, nawet tych, którzy dodają te komentarze, że mi się ręka trzęsie, czy coś się nie podoba, bo każdy ma jednak prawo do swojego zdania. Pozdrawiam z Hiszpanii, gdzie tych zakażonych jest już grubo ponad 150 tysięcy, ale nie oznacza to, że upadamy na duchu. Trzymamy się, czekamy, robimy co możemy w swoich domach i wierzymy, że będzie dobrze. Jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam wszystkich, wszystkich moich oglądaczy i nie tylko.